Szczęść Boże, witam Was serdecznie i pozdrawiam. Dziś już Wielki Poniedziałek, rozpoczęliśmy wczoraj Wielki Tydzień. Moi drodzy, dzisiaj w Ewangelii mamy scenę, która wydarzyła się 6 dni przed męką i śmiercią Pana Jezusa, na 6 dni przed Paschą. Pan Jezus przychodzi do domu swoich przyjaciół Marii, Marty i Łazarza i tam z nimi, ze swoimi uczniami zasiada do stołu. Ewangelia podaje, że Łazarz był jednym z zasiadających z nich do stołu, Marta usługiwała, Maria natomiast przyniosła funt drogocennego olejku, wylała go na stopy Jezusa i włosami je otarła. Na tą sytuację spotkała się z oburzeniem Judasza, który mówi, no po co takie marnotrawstwo, można było ten olejek drogo sprzedać i pieniądze rozdać ubogim. Ewangelista wyjaśnia, że Judasz był złodziejem i nie chodziło mu o ubogich, ale o pieniądze. Zobaczcie, przy jednym stole, w jednym domu, przy Jezusie Chrystusie spotyka się miłość i chciwość. Miłość, która nie liczy kosztów i chciwość, która chciałaby każdy grosz zagarnąć dla siebie. Pan Jezus przychodzi do wszystkich. Pan Jezus spotyka się ze wszystkimi. Każdy może się z Nim spotkać, każdy może doświadczyć Jego miłości. Miłość Marii mogła być większa dzięki spotkaniu z Jezusem. Brak miłości Judasza albo jego mała miłość miała szansę być wielką, wielką miłością, gdyby tylko chciał się nawrócić, gdyby tylko chciał przyjąć dar Bożego przebaczenia. Jak wiemy, Ewangelia podaje, że tak się nie stało. Moi drodzy, Pan Jezus z miłością, cierpliwością, przebaczeniem przychodzi do każdego z nas. Trzeba nam się dziś pytać, jaka jest nasza postawa w obecności Jezusa. Czy jesteśmy bardziej tymi, którzy kochają, czy bardziej tymi, którzy są chciwi, którym zależy na interesie, którym zależy na tym, żeby u Jezusa coś ugrać. Warto dziś się nad tym zastanowić. Towarzyszmy przez te dni, dni Wielkiego Tygodnia Panu Jezusowi krok po kroku, tam gdzie On idzie, dzisiaj w Betanii ze swoimi przyjaciółmi. W tej Ewangelii warto zwrócić uwagę na jeszcze jeden szczegół. Moi drodzy, przez ostatnie dni, rozważając Słowo Boże, widzieliśmy, jak Żydzi próbują złapać Pana Jezusa, chcą Go zabić. Jedni się dziwią, że Go jeszcze nie złapali, bo On tak dobrze i tak mądrze mówi. Inni próbują Go złapać, ale On przechodzi, bo jeszcze Jego godzina nie nadeszła. Moi drodzy, Żydzi dowiedzieli się, że Pan Jezus jest w Betanii, w domu Marii, Marty i Łazarza i postanowili tam przyjść. Nie tylko ze względu na Pana Jezusa, ale też, żeby zobaczyć Łazarza, którego, jak słyszeli, Pan Jezus wskrzesił z martwych. I kiedy zobaczyli żywego Łazarza, postanowili także jego zabić. Drugi wróg narodu żydowskiego. Pierwszy Pan Jezus, teraz Łazarz, który został wskrzeszony z martwych.
Moi drodzy, zobaczcie, jak bardzo serce człowieka może być zatwardziałe, może doświadczać cudów, może być świadkiem cudów, a jednak Boga odrzucić. Bądźmy tymi, którzy Boga nie odrzucają, bądźmy tymi, którzy są coraz bliżej Jezusa Chrystusa, bądźmy tymi, którzy w tych dniach szczególnie towarzyszą Panu Jezusowi na Jego drodze. Pozdrawiam bardzo serdecznie.